Oto piękne strony kobiety w Radiu PIN. Zapraszam, Agata Młynarska.
Wyobraź sobie, że mnie jako sześcioletnią dziewczynkę wysyłali do pensjonatu do Puszczykowa czy do Puszczykówka pod Poznaniem, gdzie przyjeżdżali jacyś przedwojenni arystokraci, jacyś panowie w białych garniturach i białych czapeczkach, jakieś damy, wiesz. I ja tam się pamiętałam, to sześcioletnie dziecko i tam byłam za gwiazdę taką małą. Rozumiesz, że no wszyscy się zachwycali, że ja im odpowiadam, rozmawiałam z nimi, oni mnie, wiesz, podpuszczali, oczywiście na jakieś rozmowy wyciągali. Wiesz, ja wtedy zyskałam jakąś taką pewność, że jestem kimś. Przed wyjściem na operację to uporządkowałam wszystkie sprawy bankowe tutaj. Tu masz to, tu rachunki, tu płacisz, tu... On nie rozmawia, mówię, no wiesz, no bo może się to przedłużyć, no nie wiadomo jak to będzie, czy...
Czy to był sposób na oswojenie śmierci?
Nie ma sposobu na oswojenie śmierci, Agato. To jest tylko praktyczne podejście. Podpisaliśmy rodzaj kontraktu, a właściwie powiedzieliśmy sobie o tym, że co roku 12 marca będziemy obchodzili rocznicę i to będzie jednocześnie przedłużenie kontraktu. A jak nie, to do widzenia.